Witam serdecznie. Na tym filmie chciałbym przedstawić metodę edycji kartonów mebli w paczki. W tym momencie za pomocą modułu do gięcia mam wykonany kształt. Tutaj przejdziemy sobie przez poszczególne etapy, czyli jest podstawa, gięcie, gięcie, kolejne gięcia. Tutaj są dodane kolejne przegięcia. Tak. I zawinięcie tego gięcia w ten sposób. I zobaczmy. Tutaj mamy tabelę parametrów, w której mogę wpisać konkretne wymiary, na przykład tysiąc pięćset na dwieście, zastosować zmiany, dokonać rozwinięcia i program w tym momencie pokazuje nam linię gięcia. W momencie, kiedy tworzymy sobie taką dokumentację z kartonu, możemy mieć zachowany plik parametryczny, to znaczy, że jeśli raz wykonamy sobie rzutowanie na rysunku w określonej skali, na przykład jeden do dziesięciu czy jeden do dwudziestu. Tutaj przedstawię sobie jeszcze widok bez gięcia w skali trochę mniejszej, żebyśmy mieli więcej miejsca i może być w kolorze. Tu możemy sobie wymiarować linię gięcia albo wymiar całkowity naszego materiału potrzebnego do wykonania tego kartonu. Wracam na model trzy D. Dokonuję zmian, czyli wprowadzam sobie po prostu paczkę, która będzie na przykład dłuższa, ale będzie węższa i na przykład niższa.
Rozwijam. Mógłbym też zapisać w tym momencie plik i taka dokumentacja na rysunku zostanie zaktualizowana. Program zapyta się, widzi zmiany i nanosi nam nowe rozwinięcie. Tutaj mam na przykład ciekawszy przykład, w którym mamy inne pudełko, a metodyka jest podobna. Korzystamy z funkcji gięcia. Możemy też w tym przypadku sobie zaimportować całe rozwinięcie, dodać funkcję, która gnie według wyznaczonych linii. Uzyskujemy rozwinięcie i w momencie, kiedy stworzymy sobie dokumentację techniczną, w podobny sposób zostaną wyświetlone linie naszego kartonu. Tutaj dokonam sobie skali indywidualnej. Widok przesuwam i podobnie mogę sobie wstawić widok przed gięciem tego modelu. Tutaj wstawię sobie tylko model, więc szkic, który został zrzutowany, nas nie interesuje, więc sobie w ten sposób go usunę. A teraz zmienię parametr, żeby uzyskać ten karton w kolorze. Na projekcie trzy D mogę też nanosić przekroje, więc faktycznie mogę dokonać wymiarowania, dodać sobie różnego typu tolerancje. Zobaczmy, tutaj jest narzędzie przekrój trzy D, w którym możemy obrócić widok i w tym trybie dokładnym możemy sobie na przykład elementy wymiarować. Tutaj założona jest minimalna tolerancja elementu, no i nam zmieści się taka szafka w tym kartonie. Ten model będzie zapisany na dysku. Zachęcam do pobrania i do tworzenia własnej dokumentacji kartonów.